Zawsze przyjemnie rozmawiać z ekspertami, którzy są związani z Lublinem i merytorycznie, ekspercko mogą także naszą lubelską perspektywę ubogacić. Panie Krzysztofie, drodzy Państwo, za kilkadziesiąt godzin rozpocznie się szczyt, szczyt pokojowy, konferencja pokojowa w Lucernie w Szwajcarii. No i pojawiają się pytania. Nie ma na, w agendzie wielkich graczy, nie ma Rosji, co oczywiste, nie ma Chin, które równolegle, między innymi za pośrednictwem komunikatora WeChat, nieco rozwadniają sens tej konferencji. Nie bezpośrednio, ale według przecieków próbują zorganizować jakiś kontrszczyt za jakiś czas. Panie Krzysztofie, pierwsze pytanie. Co da światu szczyt pokojowy w sprawie Ukrainy, skoro zabraknie tam przede wszystkim agresora, nie będzie Chin, nie ma Turcji, która się nie ustosunkowała oficjalnie do tego zaproszenia. Po co zatem to wydarzenie? Czy ono ma realne znaczenie, czy jest w zasadzie nieco, nieco więcej, ale niewiele więcej niż, niż teatrem dyplomatycznym?
Przede wszystkim jest to inicjatywa, e, która wynikła z wysiłków, starań ukraińskiej dyplomacji. To znaczy, jeżeli pyta pan o to, jakie, co z tego będzie miał świat, to znaczy w jakich i jakie osiągnięcie będzie dla ponad dwustu podmiotów prawno-międzynarodowych uczestniczących w relacjach międzynarodowych, no to musimy sobie uświadomić, że to właśnie przede wszystkim Ukraina stara się o to, żeby osiągnąć własne cele dyplomatyczne. Tym celem przede wszystkim jest no, powrót konfliktu ukraińsko-rosyjskiego na agendę międzynarodową. To znaczy ponownie zmobilizowanie społeczności międzynarodowej do wsparcia Ukrainy, do przedstawienia własnej wersji wydarzeń, dlaczego do tego konfliktu doszło i na jakich warunkach ten konflikt powinien być za-, zakończony. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że my, że te pytania, o których mówię, o te zagadnienia są dla nas oczywiste.
Mhm.
Poniekąd, poniekąd nawet możemy czuć się już dosyć zmęczeni tym, tą całą wojną, tym całym konfliktem, ale proszę zwrócić uwagę na fakt, że w takich krajach, e, zwłaszcza tak zwanego globalnego południa, gdzieś w Afryce, w Ameryce Południowej, ten konflikt jest nie tylko bardzo daleki i, i przede wszystkim niezrozumiałe są jego motywy, no to dodatkowo jest on tam przedstawiany przez propagandę rosyjską w wykrzywionym, w wykrzywionych ramach.
Mhm.
I w związku z tym ten, ten szczyt jest potrzebny Kijowowi do tego, żeby, żeby właśnie ponownie przedstawić ten konflikt jako istotny jako istotny element relacji międzynarodowych, jako próbę podkopywania prawa międzynarodowego, zasad, na których opiera się, opierają się stosunki międzynarodowe na świecie i w ten sposób przekonać znaczną część państw globalnego południa właśnie do wizji zakończenia tego konfliktu przez Kijów, ponieważ właśnie ten, ten szczyt jest właściwie taką, takim polem konfrontacji pomiędzy z jednej strony Ukrainą i państwami zachodnimi, które wspierają Kijów w tej wojnie, a z drugiej strony Federacją Rosyjską i Chinami. To trzeba, wydaje mi się, bardzo mocno podkreślić, że Chińska Republika Ludowa, tak jak pan redaktor wspomniał, przedstawia własne pomysły, nosi się z własną inicjatywą zakończenia tego konfliktu, bynajmniej na warunkach, które nie odpowiadają Kijowowi i między innymi nam, ale też chodzi tutaj również o, jeśli mogę się tak wyrazić, o rząd dusz innych społeczeństw, innych narodów. Dlaczego to jest takie ważne? Przede wszystkim dlatego, że na przykład w głosowaniach nad rezolucjami O N Z potępiającymi rosyjską agresję, to właśnie głosy tak zwanego globalnego południa są bardzo istotne do tego, żeby przyjmować tego rodzaju dokumenty. To również chodzi o uszczelnienie polityki sankcyjnej.
Mhm.
Gospodarka Federacji Rosyjskiej z powodzeniem omija zachodnie sankcje właśnie z pomocą tych krajów, które znajdują się gdzieś tam na antypodach tego naszego konfliktu i nie rozumiejąc albo nie, do, nie starając się przyjmować taką neutralną pozycję wobec tej wojny, no, wspomagają Rosję właśnie między innymi eksportując tam produkty podwójnego przeznaczenia, to znaczy cywilnego i, i wojskowego.
Mhm.
I w związku z tym ten szczyt jest między innymi po to, żeby na, zwrócić na to uwagę, że również postawa, stanowisko innych państw, nie bezpośrednio zaangażowanych w ten konflikt, jest również bardzo ważna do tego, żeby ten, żeby tą wojnę jak najszybciej zakończyć. I Kijów właśnie po to organizuje to spotkanie.
Mam wrażenie zatem, że już sama organizacja w Lucernie tego szczytu jest pewnym politycznym zwycięstwem Kijowa, Wołodymyra Zełenskiego, który chce utrzymać uwagę, by ten zmęczony wojną Zachód, być może w jakiś sposób w ogóle nie wiedzący, biorąc pod uwagę zwłaszcza państwa globalnego południa, które będą obecne, o co tutaj chodzi, by, by przebić się ze swoją narracją. Natomiast panie, panie Krzysztofie, z dokumentu końcowego według pewnych przecieków ma, miał zniknąć fragment, no wiadomo, że, że szczyt to pewien, pewien także teatr dyplomatyczny, miał zniknąć fragment o wycofaniu wojsk rosyjskich z terytorium Ukrainy, zwłaszcza przez państwa globalnego południa, Były, było to, na, było to wskazywane, że, że tu nie, nie godzą się na tak mocne sformułowanie. Pomijając te domysły, czy, czy to oznacza, że, że Pax Ukrainica to jednak będzie Ukraina okrojona terytorialnie, skoro to globalne południe, na którym nam zależy, by utrzymać ich uwagę i wyjaśnić im, o co chodzi, przed szczytem zasadniczo oponuje i nie chce wezwania do wycofania Rosji, sił rosyjskich z Ukrainy.
Tak jak zarówno w świecie stosunków międzynarodowych, tak jak w różnych aspektach zwykłego życia, otaczającej nas rzeczywistości, zawsze stoimy przed takim klasycznym wyborem ilość czy jakość. I dyplomacja w Kijowie również stanęła przed tym dylematem.
Mhm.
To znaczy, jeśli chcemy zebrać jak największą liczbę państw po to, żeby przekonać cały świat właśnie o tym, że jesteśmy popierani przez znaczną liczbę podmiotów międzynarodowych i tym samym mamy moralną wyższość nad Federacją Rosyjską. Jesteśmy wspierani przez znaczącą większość społeczności międzynarodowej. To jest właśnie ta ilość, ale po drugiej stronie jest jakość. To znaczy, co wpiszemy do dokumentu końcowego po, szczyto, po, po szczycie, na, na które zgadzałyby się właśnie te państwa, które uczestniczyły w tym przedsięwzięciu.
Mhm.
To jest ten dylemat, przed którym stanęła dyplomacja ukraińska i z jednej strony y, mamy w tym, przynajmniej w tym drafcie, chociaż ja już w ciągu tego tygodnia widzę drugi, przynajmniej drugą wersję tego draftu. Ona się zmienia w ciągu ostatnich kilku, kilkunastu dni, co świadczy właśnie o, o, o tej konfrontacji, o, o, o tym, że to jest naprawdę bardzo taki element no wręcz walki dyplomatycznej pomiędzy dwoma tymi obozami.
W którą stronę? Mhm.
Wczoraj czytałem jedną z wersji, którą była przedstawiona przez Ukraińską Prawdę. To jest taki jeden z bardziej poczytnych, opiniotwórczych serwisów informacyjnych na Ukrainie, w której, w, w, w którym to autorzy twierdzą, że w ostatnim momencie, to znaczy właśnie wczoraj, czyli właściwie w przededniu rozpoczęcia tego szczytu, zostały zawarte dość istotne poprawki do tego, o czym pan wcześniej stwierdził, o tych przeciekach, które mówiły o tym, że, że, z, tej, że z tego draftu, tego dokumentu zostało, zostały wygumkowane, wyjęte te elementy, które wzbudzały właśnie kontrowersje, chociażby o tym, o konieczności wycofania wojsk rosyjskich, o zachowaniu integralności terytorialnej państwa ukraińskiego i w ogóle odwoływania się do Karty Narodów Zjednoczonych, która właśnie mówi nam o, o suwerenności, o konieczności uznania niepodległości gry, I, i, i wewnętrznej niepodległości Ukrainy, ale również integralności terytorialnej.
Mhm.
Te, podobnież, no ponoć do, te elementy wróciły do, do tego draftu, chociaż oczywiście ostateczny kształt zapewne będzie, będzie formo, formowany już w trakcie tego, tego szczytu. No to jest bardzo ważne, żeby w tym dokumencie odwoływano się jednak do pewnych międzynarodowych element, elementów, takich uniwersalnych zasad i wartości.
Mhm.
Takim właśnie jest Karta Narodów Zjednoczonych. Podobnież właśnie ze względu na, na, na interwencje państw zachodnich, które zwróciły uwagę, że bez takich sformułowań użytych w tym dokumencie, no będzie on bezprzedmiotowy, to znaczy tam, tam muszą zawrzeć się jakieś, jakieś zasady, na których później ewentualne rozmowy dalszych, odnośnie dalszych kroków porozumienia, no one muszą wyznaczać pewną mapę drogową i Karta Narodów Zjednoczonych jest właśnie tego rodzaju elementem. Chociaż też warto podkreślić, że że sami Ukraińcy przedstawiają tą formułę pokoju, która ma być tematem tego szczytu, w bardzo okrojonej formie.
Mhm.
Z tych dziesięciu punktów, które były przedstawione...
Panie Krzysztofie, mam gorącą prośbę.
Tak.
Dobiega końca nasza rozmowa na antenie Radia Lublin, ale o tych punktach za chwilkę porozmawiamy w naszych mediach społecznościowych i na stronie Radia Lublin.
<laughs> Tak.
Na rozmowę z panem Krzysztofem Nieczyporem z O S W w Warszawie zapraszam. Tymczasem żegnamy naszych słuchaczy w Radio Lublin. A my niezmiennie trwamy podczas interesującej rozmowy porannej o kwestiach międzynarodowych, ale dla nas bardzo, bardzo namacalnych, biorąc pod uwagę wojnę, która toczy się za naszą wschodnią granicą. Rozmawiamy z panem Krzysztofem Nieczyporem, analitykiem z zespołu Białorusi, Ukrainy i Mołdawii O S W. Z wiadomych przyczyn interesuje nas ten środkowy element, a zatem Ukraina. Był pan łaskaw, panie Krzysztofie, zaznaczyć przed przerwą, że Ukraina ma swoje stanowisko wyjściowe negocjacyjne. Zdaje się owe dziesięć punktów. Wiadomo, że nie wszystkie punkty będzie można zrealizować w całej rozciągłości już w Lucernie, nie mówiąc o finale ewentualnego traktatu pokojowego. Natomiast owa perspektywa ukraińska, Pax Ukrainica, jakie są kluczowe elementy, jeśli chodzi o stanowisko Kijowa w kontekście zakończenia wojny?
Wizja zakończenia konfliktu przedstawiana przez Kijów jest bardzo precyzyjna. Ona została przedstawiona przez Wołodymyra Zełenskiego jeszcze w dwudziestym drugim roku i ona obejmuje, tak jak pan redaktor stwierdził, dziesięć punktów. I one są no, dość, powiedziałbym, radykalne, jeśli spojrzymy na to, czy, czy druga strona, czy Kreml mógłby się na, na nie zgodzić, ale on, one też przedstawiają pewną, pewnego rodzaju determinację elit politycznych w Kijowie do zakończenia tego konfliktu na własnych warunkach.
Mhm.
I to jest oczywiście Całkowite wycofanie wojsk rosyjskich z terytorium ukraińskiego. Z terytorium ukraińskiego w uznanych prawem międzynarodowym granicach. Czyli
Rozumiem, że Krym, Krym jest również tutaj elementem w tym stanowisku, to znaczy bezwzględnie Ukraińcy żądają opuszczenia Krymu przez Rosję.
oczywiście to są granice z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, a więc z Półwyspem Krymskim, a więc z wschodnimi obwodami ukraińskimi, czyli z Donbasem. To jest, to są również postulaty związane z ukaraniem winnych zbrodni wojennych i w tym również decydentów, którzy zdecydowali o podjęciu się inwazji wojskowej na Ukrainie. Więc to są, to są kwestie, na które oczywiście Federacja Rosyjska nie może się zgodzić. Ale oprócz tego, no i właśnie to, o czym stwierdziliśmy przed przerwą, to znaczy tych tematów bezpośrednio związanych z rozwiązaniem konfliktu na tym szczycie w Lucernie nie będzie.
Bo nie może ich być, bo byśmy spalili sobie mosty, nie, niekoniecznie chodzi nam o most kerczeński, ale po prostu mosty dyplomatyczne z owym globalnym południem.
Tak, to znaczy no, propaganda rosyjska wspomagana przez chińską dyplomację utwierdziła w dość, dość dużym stopniu kraje globalnego południa, że po pierwsze bez Rosji ta, to spotkanie nie ma sensu, a po drugie tak radykalne postulaty także nie mają żadnej szansy urzeczywistnienia, więc w ten sposób podkopywano w ogóle sens realizacji tego szczytu pokojowego. Z tego powodu Kijów wyszedł naprzeciw temu, żeby to spotkanie jednak zrealizować i tych tematów nie będzie. Będą natomiast mniej kontrowersyjne, mniej budzące sprzeciw samej Federacji Rosyjskiej i tych państw, które no, stoją z boku, są, przyjmują taką neutralną postawę wobec tego konfliktu i dlatego te państwa, które, delegacje tych państw, które zdecydują się na przyjazd do Szwajcarii, no, zajmą się tylko i wyłącznie trzema kwestiami z tych dziesięciu.
Mhm. Które to będą kwestie?
I one dotyczą bezpieczeństwa energetycznego atomowego, to znaczy wypracowania jakiegoś mechanizmu międzynarodowego, który pozwoliłby uniknąć tych sytuacji, których świadkami byliśmy w zeszłym roku, chociażby podczas ostrzeliwań zaporowskiej elektrowni jądrowej. Pamiętamy, że świat właściwie stał na progu katastro- globalnej katastrofy nuklearnej z tego względu, że wojska rosyjskie ostrzeliwały ten obiekt. No i, i w związku z tym Zełenski wyszedł z taką inicjatywą, że może skupimy się w takim razie, jak uniknąć w przyszłości tego rodzaju, tego rodzaju zagrożeń.
Mhm.
Oprócz tego i też zostanie poruszona kwestia związana z dostawami żywności. To też jest odwołanie się do problemów, które stworzyła Federacja Rosyjska w trakcie tego konfliktu, to znaczy blokowaniem przez rosyjską flotę czarnomorską eksportu produktów zbożowych z terytorium Ukrainy, co jak pamiętamy w dwudziestym drugim roku spowodowało nawet widmo głodu w krajach Czarnego Lądu w Afryce, właśnie ze względu na na brak zboża na, na rynkach żywnościowych i tym sposobem problemów żywnościowych w tych krajach. To jest drugi punkt, to znaczy wypracowanie jakiegoś mechanizmu, który by uchronił świat przed tego typu zagrożeniami. I trzeci to jest ten humanitarny aspekt, to znaczy postulat wymiany wszystkich jeńców, wszystkich, na zasadzie wszystkich na wszystkich ze strony i ukraińskiej, i rosyjskiej, plus do tego powrót dzieci skradzionych przez rosyjskich okupantów.
Mhm.
Podkreślam ten ostatni punkt, bo to jest dokładnie ten, za który Międzynarodowy Trybunał Karny ściga Władimira Putina właśnie za, za porwanie dzieci jako jeden z aspektów zbrodni przeciwko ludzkości. Nie, nie, nieprzypadkowo to zostało poruszone właśnie dlatego, żeby zwrócić uwagę świata na to, że na, na Ukrainie odbywają się zbrodnie wojenne, za które odpowiedzialny jest osobiście przywódca Federacji Rosyjskiej.
A zatem te trzy punkty będą, drodzy Państwo, przedmiotem obrad podczas szwajcarskiego szczytu i wydaje mi się, powtarzamy to po raz kolejny, że jest to dyplomatyczne zwycięstwo dyplomacji, dyplomacji ukraińskiej, by poprzez te trzy elementy z, z, zogniskowane wokół kwestii żywnościowych, od których przecież zależy byt, dobrobyt wielu innych ludów, narodów, które korzystały z tego dobrodziejstwa żywności płynącej z Ukrainy. Kwestie jądrowe rozpalające uwagę, biorąc pod uwagę szereg katastrof, które zawsze są na paskach medialnych. I ten trzeci element, no właśnie, podtrzymanie tej narracji, kto tu jest zbrodniarzem, kto jest ofiarą. Bardzo sprytne. Mam pytanie, panie Krzysztofie, pan śledzi, śledzicie w O S W jakby dynamikę konfliktu, to jest jedna rzecz, ale druga także realną dynamikę rozmów, rozmów w kontekście zawieszenia ognia, w kontekście pokoju. Kiedy w trakcie wojny byliśmy najbliżej zawieszenia broni i zakończenia wojny? Bo być może dla naszych słuchaczy nie jest to wcale takie oczywiste. Jakiś czas temu propaganda rosyjska zwracała uwagę, że to Ukraina blokuje, torpeduje wszelkie konstruktywne propozycje ze strony świata, być może nie zachodniego, ale także Rosji, Chin. No właśnie, kiedy, czy był taki moment, kiedy wydawało się, że wojna za chwilę się zakończy?
No to jest bardzo ciekawe pytanie od pana redaktora, bo to jest właśnie ten jeden z elementów, którymi Federacja Rosyjska stara się przekonać, że spotkanie w Szwajcarii jest bezproduktywne i jałowe.
Mhm.
Z tego względu, że gospo- współgospodarz tego przedsięwzięcia, czyli Ukraina, właściwie nie jest podmiotem, który jest w stanie rozwiązać ten konflikt, z tego powodu, że jest bytem niesuwerennym i podległym wpływom Zachodu. To jest o, ten moment, o którym pan redaktor wspomniał, kiedy byliśmy najbliżej porozumienia, to Kreml wskazuje, że właściwie Ten moment był w marcu, kwietniu dwudziestego drugiego roku. My pamiętamy zresztą tę chwilę, kiedy na granicy polsko-białoruskiej, a potem w Turcji spotykały się delegacje Ukrainy i Rosji.
Tak.
I też propaganda rosyjska wskazuje, że nawet podpisano jakiś dokument, jakiś draft dokumentu. Tutaj od razu muszę rozwiać wątpliwości. Nigdy, nigdzie takiego dokumentu nie publikowano. Również Federacja Rosyjska po tym, po tej całej fali tej dezinformacji nie, nie przedstawiła takiego dokumentu, więc należy to odłożyć między bajki, że w ogóle coś takiego powstało.
Mhm.
Natomiast to nie, to nie przeszkadza no właśnie rozwijać tej narracji, że, że wówczas podobnież te delegacje były bliskie porozumieniu. I w kilka dni po, po spotkaniu w Turcji obu delegacji do Kijowa, proszę sobie wyobrazić, przyjeżdża Boris Johnson i rzekomo y, namawia Kijów do tego, żeby odrzucił to porozumienie. I ta narracja właśnie o tym, że, że to przywódcy zachodni namówili decydentów kijowskich, żeby odrzucić porozumienie pokojowe, jest jednym z tych aspektów rosyjskiej propagandy, który ma, ma przekonać przede wszystkim właśnie przedstawicieli krajów tak zwanego globalnego południa, że Ukraina nie jest podmiotem w tych rozmowach.
Tak.
To znaczy nie Kijów decyduje o warunkach porozumienia, tylko jest no, sterowana, manipulowana przez zachodnich przywódców, więc nie ma, nie ma żadnego powodu, żeby zasiadać z delegacją ukraińską do stołu negocjacyjnego i przyjeżdżać do Szwajcarii. Jeśli rozmawiamy już o takim momencie, w którym, w którym ewentualnie ten, to porozumienie było możliwe, to wówczas, to wówczas właśnie ten aspekt był skutecznie zniwelowany właśnie przez Federację Rosyjską.
Mhm.
To mordy w, w Irpeniu, Buczy, wokół Kijowa, gdzie operowały jednostki rosyjskie dokonujące zbrodni wojennych, skutecznie skutecznie zdemotywowały decydentów kijowskich do tego, żeby brać udział w negocjacjach. To był bezpośredni powód, dla którego, dla którego politycy ukraińscy zdecydowali się nie brać udziału w tych negocjacjach, z tego względu, że już wówczas na ulicach wielu miast europejskich pojawiały się wielotysięczne manifestacje przeciwko Federacji Rosyjskiej. Udało się już wówczas spod Kijowa militarnie pokonać jednostki wojskowe, więc Kijów nie miał już wtedy powodów, dla których można byłoby kontynuować te rozmowy i moralnych argumentów, to znaczy ze zbrodniarzami nie zasiada się do stolika, ale również miał argumenty militarne. Wojska ukraińskie zaczęły wypierać skutecznie okupantów. W związku z tym to były powody, dla których Kijów zrezygnował wówczas z rozmów negocjacyjnych, z rozmów pokojowych.
A zatem, drodzy Państwo, dokładnie, a drodzy, zatem, drodzy Państwo, metodyka prowadzenia konfliktu absolutnie w sposób barbarzyński, który przeczy wszelkim standardom humanitarnym, ona, ona po prostu nie pozwala Ukrainie siadać do stołu rokowań. Z drugiej strony niepokojące jest to, panie Krzysztofie, na co zwrócił pan uwagę, że, że rosyjska propaganda przedstawia tutaj jakby Ukrainę jako, jako no, marionetkę, jako państwo, które, które jest manipulowane, które nie jest, nie ma sprawczości. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ ostatnim pytaniem, którym chciałbym jeszcze zająć pana uwagę i naszych słuchaczy, jest kwestia ewentualnych mediacji. Mediacji, skoro kolektywny Zachód de facto stoi za przedłużeniem konfliktu, manipuluje Ukrainą, no to zakładam, że z tego kolektywnego Zachodu z pewnością Rosja nie jest w stanie absolutnie zaakceptować żadnego mediatora. Mediacja w konflikcie, dobrze znana instytucja w stosunkach międzynarodowych. No i tu pojawia się pytanie, no właśnie, Chińczycy mają swoją kontrpropozycję, już gdzieś w kanałach dyplomatycznych zmiękczają globalne południe. Wiemy, że pierwotnie w Lucernie miało być około stu siedemnastu państw, skończy się zapewne na dziewięćdziesięciu. Ale, no właśnie, pytanie o jakąś skuteczną mediację. Czy możemy sobie wyobrazić? Pewnie tak, ale kogo w roli mediatora? Pamiętam w tysiąc dziewięćset czwartym piątym roku bardzo skuteczna mediacja w konflikcie Rosji i Japonii w wykonaniu prezydenta Theodora Roosevelta, za którą zresztą dostał Nagrodę Nobla, choć nigdy w, dos, bezpośrednio, fizycznie podczas tych rozmów w Portsmouth w stanie Maine go nie było. Dziś wydawałoby się, że to jest bardzo, bardzo intratna propozycja, ciekawa, by na przykład Xi Jinping zawalczył o taką, taką w przyszłości pokojową Nagrodę Nobla i też troszkę rozpalił ciekawość po stronie tak zwanego globalnego południa. To chyba jest niemożliwe. No właśnie, ale jakie jest pana zdanie? Czy mamy szansę na, na jakąś skuteczną mediację? A jeśli tak, to, to kto mógłby być tym mediatorem?
W trakcie tego konfliktu już ponad dwuletniego właściwie takich aktorów, którzy starali się o podjęcie roli mediatora, mieliśmy już właściwie kilku. Przypom- przypomnieliśmy sobie o tych mediacjach, które odbywały się w dwudziestym drugim roku.
Tak.
Na początku to Aleksander Łukaszenka starał się właśnie odgrywać taką rolę łącznika pomiędzy obiema stronami. Potem mieliśmy prezydenta Recepa Erdoğana, przywódcę Turcji. Przez wiele, wiele miesięcy Wołodymyr Zełenski starał się właśnie namówić tego polityka, o którym pan wspomniał, czyli Xi Jinpinga, przywódcę Chińskiej Republiki Ludowej, do tego, żeby aktywnie włączył się w, do rozmów pomiędzy obiema stronami. To się jednak nie udało, ale nie ze względu na brak skuteczności ukraińskiej dyplomacji, ale ze względu na podjęcie się właściwie, no myślę, że już otwarcie strony chińskiej, stanięcia po, po stronie rosyjskiej.
Tak.
Ten Ta formuła, która była zaproponowana przez, przez Chińczyków, dwunastopunktowy z kolei dokument, w którym Chińczycy wzywali obie strony do, do zakończenia konfliktu, ona tak naprawdę sprzyja stronie rosyjskiej. Po pierwsze dlatego, że, że nie, ona się nawet już źle, źle zaczyna, źle nazywa. To jest chińskie stanowisko w sprawie zakończenia kryzysu ukraińskiego.
Mhm.
I proszę zwrócić uwagę, że to słowo kryzys, ono już sugeruje, że to nie jest wojna, to nie jest konflikt pomiędzy państwami, to jest jakiś wewnętrzny właśnie kryzys, jakiś problem, który należy rozwiązać za pomocą instrumentów międzynarodowych.
No tak, to słowo kryzys.
To tak jakby Ukraina była problemem, a nie Rosja w tym konflikcie. To już nam buduje pewną narrację wokół tego konfliktu. Druga rzecz, że Chińczycy wzywają tam do wycofania wsparcia dla, dla tego konfliktu. To jest oczywiście pewne nawiązanie do wsparcia wojskowego, które jest udzielane przez Zachód Ukrainie. Czyli to są, to są aspekty, które Chińczycy w pewnym sensie sami powodują, że Kijów nie może zgodzić się na ich, na ich mediację. Jeśli pyta pan o to, kto mógłby podjąć się tej roli, to ja odpowiem tak, że w tym momencie nie widzę takiego podmiotu, który byłby w stanie pogodzić się obie walczące, walczące państwa. Z tego oto powodu, że zarówno w Kijowie, jak i na Kremlu decydenci są przekonani o wyłącznie wojskowym sposobie rozwiązania wojny.
Mhm.
Determinacja obu stron jest na tyle duża, że ona na, w tym momencie wyklucza jakiekolwiek pokojowe porozumienie w sprawie zakończenia konfliktu. I to pokazują zarówno, zarówno działania samej Federacji Rosyjskiej, która stara się przekonać, że jest w stanie do prowadzenia do konfliktu w długiej perspektywie czasowej. Przestawienie, zarówno przestawienie gospodarki na tory wojskowe, jak i również działania dywersyjne prowadzone na terenie krajów zachodnich. Ona ma przekonać światową opinię, że Rosja jest w stanie prowadzić jeszcze bardzo długo ten konflikt. A po drugiej stronie mamy Ukrainę, której zarówno i decydenci, elity polityczne, ale, ale również społeczeństwo nie wyrażają żadnej ochoty do, do jakichkolwiek ustępstw. Więc mamy tutaj pewnego rodzaju pat wojskowy, polityczny, prawno-międzynarodowy, który powoduje, że ten konflikt najprawdopodobniej jeszcze będzie niestety trwał. Jego rozwiązanie może zakończyć się tylko w, w, w sytuacji, w której jedna ze stron przejmie no, znaczącą kontrolę nad tym konfliktem, przejmie przewagę w, wojskową na, na polu walki. No ale na razie przynajmniej takiej perspektywie, o takiej perspektywie nie mamy jeszcze możliwości rozmowy ze względu na dość skomplikowaną sytuację i na polu walki, no i w, w, w sytuacji dyplomatycznej, czego właśnie szczyt jest chyba najlepszym dowodem.
Splot wielu, wielu płaszczyzn wojskowej, politycznej, ekonomicznej. Niewątpliwie nie zabraknie tematów do y, rozmowy w kolejnych miesiącach. To pesymistyczne y, nieco, drodzy Państwo, wydźwięk, natomiast nie ma wątpliwości, że ten konflikt zostanie chyba z nami co najmniej przez kilka miesięcy. Mam nadzieję, że w miesiącach będziemy go liczyć, a nie w latach. Bardzo dziękuję, panie Krzysztofie, za naszą rozmowę, za wyjaśnienie, o co tak naprawdę toczy się gra w Lucernie podczas szczytu pokojowego. Bardzo dziękuję. Pan Krzysztof Nieczypor, Ośrodek Studiów Wschodnich, był naszym gościem.
Dziękuję, kłaniam się.